Zapraszam do kolejnego odcinka filmu z cyklu Gadget China. Dzisiaj taki produkt mocno reklamowany już od 2 lat, lampa solarna. Coś wspaniałego w dzisiejszych czasach, tak, fotowoltaika i wszystko na słońce jest cudowne. No i coś takiego tutaj się sprzedaje, więc postanowiłem to zobaczyć, przetestować, jak to funkcjonuje, co to jest warte i z Wami podzielić się wynikami. Lampa przyszła, no pudełko wygląda tragicznie, jakieś poklejone. Musiałem paczkę najpierw zobaczyć w ogóle przy kurierze. No źle to świadczy o sprzedającym, nie wiem, czy to był jakiś zwrot, czy nie, no. Mogłem też to odesłać, ale już, że tak powiem, nie miałem czasu. Tak ta lampa u mnie przeleżała troszeczkę. Co mamy w środku? No w środku mamy tą wspaniałą lampę. O, widzicie. Do tego końcówkę montażową i pilota. Nie pokażę Wam teraz, bo nie mam, ale to w internecie łatwo znaleźć reklamówki tych lamp. No, lampy są pokazane tak, że wyglądają, jakby miały metr na półtora, ale wiemy, że to jest typowe w reklamówkach chińskich, a ostatnio i polskich, gdzie pokazuje się towar zupełnie oderwany, jeżeli chodzi o proporcje, od całej reszty. Tutaj Wam pokazuję, co tu jest napisane. Lampa była sprzedana jako lampa 3000 W. Na pudełku jest napisane jeszcze więcej, 5000 W. Nie wiem czego. Czy to chodzi o watę taką opatrunkową, czy inną, no bo 5000 W to jest 5 kW, więc no tak trudno mi powiedzieć, co to miałoby być. Nie ma w środku żadnej instrukcji, żadnych danych technicznych, niczego. Pokazane, że są trzy tryby pracy. Z czujnikiem ruchu, pełna moc, z czujnikiem ruchu, pełna moc i potem przygaszanie i trzeci tryb, świecenie ciągłe. Tak wygląda ta lampa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 10 tutaj paneli z pojedynczymi diodami, soczewka, czujnik ruchu, wyłącznik, wskaźnik. Jest to wskaźnik, że jest naświetlenie i że słońce świeci. No w tej chwili tej lampy nie mam jak zapalić tutaj, bo ona świeci się tylko, kiedy jest ciemno dookoła. Także tutaj musiałbym gdzie indziej to wynieść i zaświecić. A, udało się, patrzcie, zapaliło się. No tak, bo ona reaguje na panele słoneczne, jeżeli się nie ładują, to znaczy, że nie ma słońca. No i to jest te maksymalne światło, to jest te przyciemnione. No tutaj słabo to widać. Czyli to jest pełna moc, to jest te w stand-by'u, a to jest, jeżeli się świeci na stałe. Jak widać, nie jest to jakaś oszałamiająca ilość światła, jak na taką ilość diod. No ale cóż, no, świeci sobie jakiś teren oświetli. Ja tutaj zaraz przyniosę, zaraz zobaczymy. No jest to latareczka. Weźmy ją, ustawmy na maksymalną moc. To myślę, że no jak widzicie, Lepiej troszeczkę świeci niż ta latarnia. W nocy nam kawałek podwórka zapewne oświetli. Da się to wyłączyć? Da się wyłączyć. Pilot działa. Trzy tryby chodzą. Druga strona, bateria słoneczna. Regulowany uchwyt, gdzie można podobno ją zawiesić, ale jak widzicie, jak wiatr zawieje, to ona nam spadnie, więc uchwyt to pic na wodę. Możemy ją zamontować tylko w takiej pozycji, odchylonej do ściany, do słupa. Jest tutaj w komplecie uchwyt. No, biorąc pod uwagę ten uchwyt, ciężar lampy, a zaraz spróbuję to w ręku podtrzymać. No może to utrzyma, może ten plastik się nie rozleci, nie wiem, jak on jest odporny na słońce. Czy promienie go tutaj nie spowodują pękanie jego, sztywnienie całkowite. No trzeba na dosyć mocne kołki to przyczepić, bo jednak tutaj ta siła no spora jest, odciągająca, zwłaszcza tak, że trzeba dwa mocne kołki na górze dać. No ale od razu pierwsza rzecz, która tutaj rzuca się w oczy i to, co jest tak jakby przeciwieństwem do tego, co było na zdjęciach, że montujemy ją w taki sposób i tutaj jest ściana budynku. No bo inaczej się nie da zamontować, jeżeli chodzi o ścianę. No to już chyba każdy widzi, o co chodzi, że jeżeli tu mamy ścianę, gdzie moja ręka, promienie słoneczne padają z prawej strony, no to właściwie tylko w momencie, kiedy słońce jest nad latarnią, no następuje ładowanie baterii. Jeżeli jest za budynkiem, no cały czas latarnia jest w cieniu, więc to tak troszeczkę bez sensu. Ci, co się tematami latarni interesują, wiedzą, że większość tych latarni ma możliwość regulacji ustawienia tego panela i odchylenia go na przykład w drugą stronę, żeby nie wpływało miejsce zamocowania tej latarni na pracę i żeby te baterie się ładowały. No więc te pierwsze wrażenia nie są takie zbyt przyjemne. Zostaje zamontowanie tego na słupie, no i wtedy nic nam nie będzie przeszkadzało w ładowaniu tutaj tej latarni od tej strony. Bo słup będzie stał sobie tutaj, a my będziemy tutaj mieli odsłoniętą całą część na słońce. Co chcę Wam teraz pokazać w tym filmie jeszcze, czyli najważniejsze rzeczy. Będę chciał tą zostawić na cały dzień na słońcu tą latarnię, no a potem włączyć w ten tryb świecenia tego z mniejszą jasnością i zobaczymy, ile czasu ta latarnia będzie się świeciła. Czy tak jak oni tu podają, no bo producent reklamował, producent sprzedawca reklamował, że ta latarnia niezależnie od pory roku zapewnia nam oświetlenie na całą noc. No, ciekaw jestem, jak to w zimę ma zapewnić nam to oświetlenie. No ale sobie to sprawdzimy.
Zobaczymy, ile tutaj ona będzie się świeciła po pełnym naładowaniu przez słońce, dni słoneczne, a później zajrzymy do środka, zobaczymy, jakiej pojemności jest akumulator, ile prądu, ile mocy mają te diodki. No raczej nie dojdziemy do tego, co to jest te 5000 watów, bo to jest, no nie wiem, co to jest, ale cóż, także no mówię, jak powiedziałem, na początek wrażenia są średnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o sprzedającego i sposób dostarczenia, kwestia opakowania, bo to nie było w nic więcej oprócz strecza zawinięte, więc być może też tutaj część się uszkodziła w czasie przesyłki, także to, ale może inny sprzedający robi to lepiej i w troszeczkę lepszym stanie to dostarczy. Mnie się nie udało tutaj. Także w drugiej części już będę prezentował wyniki pomiarów, w trzeciej zajrzymy do środka. Troszkę czasu minęło, odkąd pierwszą część filmu nagrywałem. Troszeczkę się zmieniło, ale chciałem tutaj potestować mocno to urządzenie. No nie jestem zbyt zadowolony z efektów, ale może zacznijmy po kolei. Najpierw pokażę Wam to, co podaje producent odnośnie ładowania. I znawcy zauważą już tutaj pewną rzecz, która troszeczkę nie jest do końca dopowiedziana i troszeczkę nie ma sensu. Zobaczcie, co tu jest tutaj napisane. Panel słoneczny lampy ma dużą powierzchnię, bla, bla, bla. W lecie wystarczy zaledwie 6 godzin pełnego naświetlenia. No w lato jest to możliwe i rzeczywiście ja to potwierdzę, jak przez cały dzień leżało na pełnym słońcu, można powiedzieć, że w pełni się naładowało. Także nawet więcej niż 6 godzin. Ale kolejne zdanie. W zimie czas ładowania może się wydłużyć do maksymalnie jeden dzień. No przepraszam bardzo. Latarnia potrzebuje do pełnego naładowania 6 godzin w pełnym słońcu. W zimę 6 godzin nie trwa dzień, więc mówienie o czymś takim, że potrzebny jest jeden dzień, no to kiedy ona się ładuje? W nocy, kiedy nie ma słońca? Pochmurny letni dzień nie za bardzo udało się naładować baterię tej latarni. Wyobrażam sobie, że już w okresie jesiennym, zimowym praktycznie będzie ona bezużyteczna. Być może, jeżeli będziemy ją stosowali tylko i wyłącznie z czujnikiem ruchu, bo tak naprawdę tylko do tego się nadaje, to w tym momencie, jak rzadko będzie to się zapalało, to tak, jako dodatek może być, jeżeli ona się będzie 2-3 razy dziennie zapalała, 2-3 razy w nocy, no to wtedy tak i na tym pewnie producent bazował. Przejdźmy teraz do wyników testów. Bateria latarni ładowała się przez cały dzień i w tym momencie świeciła się w tym jednym z trybów, o których zaraz powiem, przez niecałe 3 godziny. Więc w sumie można powiedzieć, że jest to tak, jak podał producent. Bo jak zobaczycie, w tym opisie jest podane, Ile tam jest lampek, prawda? 9000 lumenów, raczej tyle nie ma. Always on for 2 hours, czyli w trybie włączonym ona rzeczywiście może świecić się 2 godziny. No i to by się zgadzało, więc tam opisywanie, że oświetli nam cały dzień i tak dalej. No te informacje w reklamówkach są totalnie sprzeczne. Odnośnie samych trybów pracy, jakie tu miałem, latarnia ma 3 tryby. Uwaga, ja tutaj spróbuję to włączyć, także zaraz pewnie tutaj oślepniemy. Widzicie paski. To wynika z tego, że oświetlenie w tej latarni, diody sterowane są nie prądem stałym, tylko no powiedzmy impulsowo i sygnałem z ramki tutaj w kamerze powoduje taki, a nie inny efekt. Teraz jesteśmy właściwie w trybie czujnika ruchu, także widzieliście, latarnia się świeciła, zgasła, zbliżyłem rękę, zapaliła się. Teraz tryb drugi. W tej chwili świeci się, musimy chwilkę poczekać. Tryb drugi jest to tryb, w którym latarnia po wykryciu ruchu zapala się na pewien okres pełnym światłem, a przez cały czas świeci słabszym. I tutaj też oczywiście nam nie zapewni tego oświetlenia przez całą noc. Przy pełnym naładowaniu do 5 godzin ten tryb by funkcjonował. O, i teraz widzicie, się zmniejszyła moc. I jak wrzucę tu obiekt do czujnika, to się zapala. No i tryb trzeci. Tryb trzeci jest to świecenie cały czas światłem. Podane było w instrukcji, że pełnym. Nie jest pełnym, jest to troszeczkę mniejsza jasność, jeżeli chodzi o te pełne światło, które jest po wykryciu ruchu. Teraz wykrycie ruchu nie działa, jak widzicie. No i teraz ja wyłączę tą latarnię. Światło zgasło, na nic nie reaguje, także przynajmniej te guziki działają. To tyle, jeżeli chodzi o te testy zładowania i wykorzystania. A teraz za chwilkę wezmę tą latarnię, po kawałku będę rozbierał, zobaczymy, co ma w środku, zrobimy pomiary tych lamp, zobaczymy, jaki jest akumulator, no i parę informacji takich technicznych sobie wyciągniemy z tej latarni, a potem parę słów podsumowania, czy warto, czy nie warto coś takiego kupować. Teraz już przechodzę do tej części dla jednych najciekawszej, dla innych może wcale nieciekawej, czyli zaglądam do środka tej latarni. Leży tutaj miernik, którym będę chciał pomierzyć no to, co można. Niektóre rzeczy po prostu będziemy musieli obliczyć. Rozkręcam po kolei. Jeszcze nie zaglądałem do tej latarni, więc nie wiem, co ona gdzie ma. Czy tu rzeczywiście... Tak, tu jeszcze jest jedna śruba, której po prostu nie widziałem. No i próbuję. A, tu jeszcze coś jest. Poskręcali to mocno.
Ale nie zmienia to faktu, że urządzenie jest jakie jest. No coś tu dalej nie chce zejść dobrze. Odkręcam wszystkie śruby, jakie tutaj znalazłem. Zakładam, że to miały trzymać ten... A, no tak, czyli to wszystko jest tutaj jako całość. Dobrze, coś tu też mi się rozpadło z tyłu. Dobrze, no i już widzimy. Już widzimy wnętrze. No wnętrze jest bardzo proste. Czyli mamy baterię trzech akumulatorów o kompletnie nieznanej pojemności. No cóż, znając życie, może to ma ze 4 amperogodziny, może. Baterie no-name niestety tutaj są dosyć słabe. No mamy tutaj dwie pary kabli, które wchodzą na część z lampami, więc pewnie jedna jest na prawą, jedna jest na lewą stronę. Zaraz spróbuję tu odkręcić jedną z tych. A nie, przepraszam, część pewnie idzie do panelu, którym się... O, no teraz widzicie, rozebrałem. Jest soczewka plastikowa, jest płytka z diodkami, mini radiatorek i cała ta część plus minus idzie sobie zapewne, no trudno mi powiedzieć, czy szeregowo, czy równolegle, czy mieszanie. Trudno powiedzieć w tej chwili, jak one są połączone. O, tutaj mamy niebieski, tu mamy czarny kabelek. Tu już widzimy, dalej jest tylko dwie. No dobrze, no to cóż, no zobaczmy sobie. Włączmy miernik. Po to go mamy. Mogę zrobić troszeczkę przybliżenia, żeby tutaj bardziej było widać to, co robię. Jesteśmy w trybie pomiaru napięcia. Zgaszę światło, bo inaczej lampka mi się po prostu nie zapali. Mówię lampka, ale wiemy, że chodzi o tą wspaniałą latarnię. Uwaga. O, udało się, jest w tym pełnym trybie. I zanim zgaśnie, no może nie zgaśnie, to teraz troszkę mnie oślepia. Dobrze widać miernik, więc nie ma problemu. Minus, plus. Aha. No, czyli to, co mówiłem, tak. Tutaj jest to zasilane przez przetwornicę i jest to zasilane impulsowo. Czyli w tym momencie tego napięcia po prostu jako takiego nie zmierzymy, bo ten woltomierz no, pokazuje tutaj 2 V, ale zakładam, że te napięcie na tych jest zupełnie inne. Więc żeby to zobaczyć, musimy podpiąć tutaj oscyloskop i wtedy się okaże, jakimi napięciami to jest zasilane. Ale to za chwilkę. I już podłączyłem oscyloskop. Widzicie w prawym górnym rogu. I dotykam tutaj na razie przy wyłączonym. Co ciekawe, tutaj coś, jakieś napięcie, działka, napięcie jest 1 V na działkę, tryb DC, więc te napięcie tak od minus 1 do plus 1 się pojawia. Czyli coś z tego generatora wychodzi. Teraz włączę w trybie pierwszym. No i widzimy, że jest sterowane jednak rzeczywiście poprzez tutaj, no można powiedzieć PWM, tak? To jest regulowana szerokość tego impulsu. To jest ta pełna moc, a teraz wejdę w tryb z tą mniejszą mocą, czyli gdzie pali się latarnia na stałe. No i widzicie, jak długość tego impulsu o pełnym napięciu się zmniejszyła. No i potem jest tam falowanie. Pełne napięcie jest ponad 2 V tutaj. No to, co nam pokazywało na woltomierzu. I tutaj to samo. Także w ten sposób, teraz zobaczmy jeszcze ten tryb pośredni. Nie będę się ruszał, poczekamy, jak latarnia sama przygaśnie. Zobaczymy, jaka jest różnica w długości impulsu. Jeszcze chwila. No tutaj oczywiście obliczenie mocy wymagałoby teraz, o, i to jest ten tryb słabiutki. Widzimy, jaki ten impuls jest króciutki. Tutaj ta latarnia się przez bardzo krótki czas świeci. W tym troszeczkę dłużej i w tym najdłużej. Także od razu widać, jakie są różnice, jeżeli chodzi o jasność i zasilanie. No tego typu praca powoduje teoretycznie mniejsze zużycie energii, ale też i mniejszą światłość w tym wypadku, bo dioda nie pali się przez cały czas, tylko impulsowo jest zapalana. Teraz jeszcze spróbuję zmierzyć prąd pobierany z akumulatora. Oczywiście, żeby tego dokonać, no muszę tutaj dostać się do jednego z przewodów zasilania i najlepiej, żeby tutaj nic nie popsuć, to chyba będzie mi na samej baterii po prostu ten przewodzik odlutować. Tu widzę, jest najprościej przylutowany. Także lutownica się tu już grzeje. Mam nadzieję, że nią się uda to raz, dwa. Może się uda. Udało się. I teraz w to miejsce podłączę amperomierz. Aczkolwiek sami możecie się domyślić, że ten charakter prądu też może być tutaj impulsowy w tym układzie, więc też do końca te wskazanie nie musi być prawidłowe. Ale jesteśmy w trybie DC i sprawdzimy, bo jeżeli to jest 200 mA, to w tym momencie to powinno się świecić dużo dłużej. Wynika z tego, że po prostu no tutaj ten pomiar prądu przełączymy się na AC, niby to jest True RMS, no ale tu mamy jeszcze mniejsze wskazania. Także tutaj nie jesteśmy w stanie tym układem, oczywiście to trzeba by zmienić układ pomiarowy, zmierzyć tak naprawdę, ile dokładnie tego prądu w impulsie idzie. Ale możemy zrobić inną rzecz, kolejną, ciekawszą. No już takie zabawy teoretyczne. Po prostu jeden taki moduł wezmę, odłączę, a nawet się udało. I co ja chcę zrobić? I teraz będę chciał podłączyć zasilanie o poziomie napięcia 2,5 V, czyli tyle, ile mniej więcej tutaj pokazywał nam oscyloskop, do tej płytki. O, jednak tam było chyba troszeczkę więcej, bo na pewno tak ciemno się nie świeciła ta płytka. No to zwiększymy napięcie. No i to jest chyba ten poziom mniej więcej, jaki był. Z odczytu mam w tej chwili, że pobiera 120, mniej więcej 120 mA, 0,33 W. 120 mA sobie zapiszę, 0,33 W. Jeden taki modulik 0,33 W, czyli raz, 2, 3, 4, 5, razem 10, czyli prąd maksymalnie 1,2 A i moc około 3 W. Gdybyśmy zasilali to przez cały okres, czyli napięciem prądem stałym. Jako że tutaj sterowanie jest impulsowe, no jest to trochę mniejsze. No i teraz by się zgadzało, jeżeli tutaj to pobiera około 1,2, no do 1,5 ampera, to tutaj w tej chwili dokładnie tego nie zmierzyłem, bo mówię, tym zestawem nie zmierzymy układu, który jest zasilany impulsowo. No ale to by się zgadzało. 1,5 ampera, bateria może ma 4, no, może mieć mniej, to wtedy ten czas świecenia pełnego by wychodził do około 3 godzin. Czyli tutaj by się to w zupełności zgadzało. Więc tak pokrótce reasumując już ten temat tej latarni, która w tej chwili, jak widzicie, już tutaj jest rozebrana na kawałki, ale działa i pewnie będzie funkcjonowała. Co można powiedzieć, jakie plusy, jakie minusy, czy warto coś takiego kupować? Oczywiście, czy warto, każdy będzie musiał sam sobie na to odpowiedzieć. Dla mnie pierwsza rzecz, kiepski uchwyt montażowy. Być może on wytrzyma, może mi się tak wydaje, że on jest kiepski. Natomiast na pewno kiepski jest ten regulowana tutaj ta część, gdzie można sobie ustawić, gdzie w praktyce, już to widzieliście na początku, ta latarnia po prostu się złoży i nie można jej ustawić tak, jakby się chciało. Fakt, że montujemy to w jeden sposób, powoduje, że musimy ją zamontować tak, w taki sposób, żeby budynek czy inne miejsce, na którym to będzie zamontowane, nam nie zasłaniało światła słonecznego, bo to się po prostu nie naładuje. Więc tak naprawdę jedyny dobry montaż to tak jak na tym rysunku, że nad dachem, że wtedy będzie oświetlenie przez słońce cały czas, albo na słupie, na bramie, na furtce, no, na płocie, tak że ta część z panelem nie będzie tutaj zasłonięta. Światło, no sami widzieliście, jak to porównywałem. Biorąc pod uwagę, że wyszło, że całość ma 3 waty, no to jasność tego, mimo że to jest ogromna ilość tych diodek, słabiutkich diodek, jasność tego jest niewielka, jest ona rozproszona na dużą powierzchnię, soczewki, ale dalej to jest 3 waty. No więc te 3 waty to jest naprawdę nic. To ta latareczka, którą na początku miałem i porównywałem, ma diodę 5-watową, dlatego świeciła jaśniej, więc światło nie jest tutaj mocną stroną. Ładowanie, to co już wspomniałem, że w zimę, w jesień i w te okresy o słabym nasłonecznieniu to praktycznie nie będzie funkcjonowało. I nawet w lato praca, żeby zapewnić ten czas, jaki podaje tutaj producent czy sprzedawca, no to praca tylko w trybie Z czujnikiem ruchu w trybie z tym świeceniem. No w lato może przy tym trybie małego światła plus doświetlenia przy wykryciu ruchu może by to troszeczkę nawet dłużej pochodziło, aczkolwiek testy też tego nie potwierdzają. Także ogólnie porażka dla mnie. To w lato nam nie jest potrzebne praktycznie, bo w lato mamy dużo światła, dużo słońca, dni są długie. W zimę to nie zadziała. Jeżeli chcecie coś takiego kupić, to już decyzja należy do Was. W niektórych przypadkach, gdzie to będzie bardzo mało używane, być może się sprawdzi, ale jako całość, no nie ma takiej opcji. To, co podaje producent w tych swoich danych reklamowych, no nie do końca jest zgodne z prawdą. To chyba tyle w tej części poświęconej tutaj latarence, którą rozebrałem na części, którą pewnie teraz będę musiał złożyć. Nie wiem, co z nią zrobię, czy ją gdzieś zamontuję, czy nie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału, jak również do oglądania innych filmów, jakie niebawem na nim się pojawią. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.